Witam serdecznie wszystkie bliźnięta. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z przesłaniem kart na miesiąc listopad. Jaki ten miesiąc będzie dla Was, bliźnięta i miesiąc listopad. Bliźnięta i miesiąc listopad. Bliźnięta i miesiąc listopad. Bliźnięta i miesiąc listopad. Bliźnięta, nowe idzie. Dobrze, a co z tym nowym? Karty mówią, że w kwestiach finansowych, jeżeli tutaj czujecie się pewnie finansowo, żeby po prostu nie wtopić pieniędzy, tak? Tak dosłownie jest powiedziane. Jeżeli macie jakieś zasoby finansowe, to ich nie zmarnotrawcie, bo tutaj no, kolejna karta mówi o tym, że łatwo przyszło, łatwo poszło. Dosłownie rzecz ujmując. Ale też karty mówią o oszustwach matrymonialnych. Te dwie karty razem. Czyli jeżeli, nie wiem, kogoś poznacie, kogoś nowego, to uważajcie, czy ten nowy partner, partnerka jakoś tutaj Was finansowo, materialnie nie wykorzystuje, bo taka sytuacja może mieć miejsce. Czyli bliźnięta, jeżeli chcecie zainwestować, to róbcie to mądrze, a jeżeli poznacie kogoś nowego, jakąś nowa relacja, tak, się pojawi na horyzoncie, to zwróćcie na to uwagę, czy po prostu tej drugiej stronie nie zależy tylko na pieniądzach, jakie ona ma tak naprawdę intencje. Tak jak powiedziałam na początku, tutaj nowe idzie, nowe propozycje, możliwa propozycja wyjazdu za granicę, propozycja też nauki, propozycja wejścia w jakąś nową spółkę, czyli tych propozycji nowych, takich, które rozwijają, które nie pozwolą jakoś stać Wam w miejscu, będzie dużo. <clears throat> No może też być agent nieruchomości, Czyli wy, jeżeli na przykład nieruchomościami się zajmujecie, to będzie to tutaj owocny miesiąc dla Was. Co tutaj karty jeszcze mówią? Jeżeli ktoś tutaj ma pracę związaną z kooperacją z firmami zagranicznymi, które za granicą się znajdują, to też będzie to miesiąc pomyślny, albo też miesiąc, albo i na nawiązanie nowych, kolejnych współpracy z zagranicą. Bardzo dobry miesiąc. Dla osób, które mają rodzinę, które są w związku albo nie są w związku, mają na przykład dzieci, są samotnymi rodzicami, karty radzą tutaj więcej uwagi im poświęcać, żebyście się nie stali takimi po prostu malkontentami, że wracacie z pracy do domu i tego czasu dla dzieci gdzieś tam może zabraknąć. Także sprawdźcie tym dzieciom niespodziankę. To nie muszą to być prezenty materialne, może to być właśnie ten czas poświęcony im. Tak samo jeśli chodzi o partnera, tak? Czyli karty radzą też bardziej może docenić to, co dla Was robi, to jaki jest, jaka jest i też ten czas <clears throat> mu poświęcić, nie dbać tylko o swój element tylni, że tak powiem. No dobrze, drogie bliźnięta, także krótkie podsumowanie, bo miesiąc z tego, co tutaj widzę w kartach, zapowiada się ciekawie. Jeżeli spotkacie nową miłość, nowa relacja gdzieś tam się na horyzoncie pojawiła w październiku, czy też pojawi się w listopadzie, no to karty radzą uważać na to, czy ta osoba nie będzie patrzyła na Was tylko pod kątem materialnym Waszych zasobów finansowych. Czy też po prostu może nie jesteście osobami zamożnymi, ale może chcieć Was jakoś tam, jak to się mówi, oskubać, tak? Już z ostatniej koszuli, bo takie i też są charaktery. Więc na to radziłabym zwrócić uwagę. Bardzo dobry miesiąc na wszelkiego rodzaju innowacje, na wszelkiego rodzaju robienie kooperacje za granicą, tak jak powiedziałam, praca dla jakichś firm, które mają kapitał zagraniczny, może są w Polsce, mają siedzibę, ale kapitał zagraniczny. Dobry czas, bardzo dobry na dokształcanie się, na naukę ogólnie rzecz ujmując. No i też karty mówią o rodzinie, o środowisku domowym, żeby to rodzinie czas poświęcić, może żonie, mężowi, dzieciom jakiś tutaj prezent sprawić, nie myśleć tylko o sobie, że jest się zmęczonym, ale właśnie Może ten czas spędzony z nimi będzie niejako prezentem dla nich. Ja życzę Wam, drogie bliźnięta, udanego listopada. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych i do innych moich filmów tematycznych. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.